Wchodzi Rudy do fryzjera, a fryzjer na to: na łyso?
Chicks in Poland are so hot. I love Poland, kurwa mać! I love Poland, kurwa mać! I love Poland, kurwa mać!
Cześć, siemano wam wszystkich, ja jestem Toll, a to jest pierwszy odcinek z Metina, z Priva o nazwie Eloth, więc zaczynamy sobie, tworzymy postać. Zaczynamy może sobie od Królestwa Czerwonego, Shinso, tak, Shinso, dobrze. I bierzemy oczywiście wojownika o nazwie Toll, o ile będę mógł tak zrobić. No niestety nie mogę, ale zrobię jeszcze +1. Nie ma tak jak zrobić sobie niku Toll 1. I też tak bym chciał na wstępie się was zapytać, czy fajny był wstęp. Chodzi mi o ten sucharek. No, znaczy się o kawał na początku. Widzicie drop, czyli 50 yangi, znaczy się exp 50, 500%, yangi 500% i drop też. No. Tutaj takie fajne powitanie porobili. I oczywiście serdecznie was zapraszam na ten serwer Eloth. O, oczywiście. O, na start dostajecie oczywiście FMS-ika z ribem i ciuchami na +9, nie? Które są najbardziej chyba przydatne. Jakąś jeszcze właśnie, jeszcze ten. Jeszcze taką fajną reniferę. Super. A więc tak, no bierzemy się za ekspieniem. Tu początki wam pokażę wszystko. Zabijemy jednego metka chociaż, żebyśmy mieli piąty level. Ja pójdę później z wami na miasto przejść się, żebyście no widzieli, co tam się fajnego dzieje, co się nie. Prowadzę ja was, bo już nie powiem, bo byłem już po serwerze, chodziłem. A teraz chciałbym wam się zapytać, czy ten początek fajny, z takim kawałem na wstępie, zawsze to jest jakieś fajne urozmaicenie oglądania filmu. No, urozmaicenie filmu oczywiście. Takie niektóre śmieszne, niektóre nie. Wyraźcie to łapką w górę, czy tak byście chcieli, czy nie. Chodzi mi o to, że Chodzi mi o to, że czy byście chcieli te kawały na wstępie, nie? No, tam wiecie, bez różnicy. Poszukać jakiegoś fajnego kawału albo sam, żebym sobie wymyślał. Fajna sprawa, nie? No i co tu mamy? Mamy piąty level, jest najlepiej zebrać wszystkie dropy, co tu są. Oczywiście zetem zbieram. Wszystko pozbierałem. I pójdziemy posprzedawać albo nie wiem co. I teraz tak, odpalamy sobie. O, patrzcie, z jednego metka dostaliśmy siódmy level. I chyba pójdziemy pod atak, no bo wiadomo, jakiś mały laczek poszedł. Dobra, i tutaj umiejętności. Umiejętności my bierzemy sobie ciała, oczywiście. O duchowe to tam wiecie. Czekaj, jak to się nazywa? To aura miecza? Nie, nie wiem. Aura miecza przecież jest tu. Ustawimy sobie ładnie to wszystko, żeby miał na początku. Pyk, pyk. Tu mamy okrętaka. Tu mamy szybki bieg. Koń, zamknij mordę. Pip. Tu powinno być pip. Czekajcie, jeszcze tutaj mamy. O, tutaj. Uderzenie z konia jest? Nie ma. Szkoda. Szkoda, że nic tu pozałączać nie mogę, ale co zrobimy? Dobra. Tu coś może wam pokażę, co mamy w sklepach. Ciekawe, jak tutaj macie dopasowanie kadeków. Tu macie handlarze, no z różnościami i nie tylko, zobaczcie. Kadeki różności EQ1, EQ2, rybak, kosmetyki. Co ja czytam? Fuck you. Dobra. Tutaj macie GMA w GM-ie, nie wiem co tu mamy. Naprawdę nie wiem, bo jeszcze się tu nie zabawiałem. Tutaj nie wiem co by mi... O, tutaj fryzjera macie. Jak nie wiecie, to jest coś, bo ten kawał dzisiejszy, w dzisiejszym odcinku coś chyba jest z fryzjerem. O więc tak, tutaj macie też handlarkę różnościami i z rosą. Z rosa się przeważnie przydaje do expa, nie powiem, że nie, coś tu sobie pokupicie. No. A więc ja idę poekspić, wbiję który level? 30 level i widzimy się na orkach. I tam na tych spotach. No na spocie już takim zarąbistym. A więc trzymajcie się do za chwilę. Okej, a więc witam was po krótkim cięciu. Jestem już tutaj, patrzcie, patrzcie, co ja porobiłem. FMS-ika tak porobiłem.
Jeszcze mam średnie obrażenia 29, czaisz to 29. No i tak, siła, silny przeciwko potworom i tu mam jeszcze nieumarłym i max PZ, nie? To się liczy. Tutaj mam w budkach, aby 6-7 do tych, bo to zaraz tak będę zdejmował, zmieniał na inne, aby powtykałem wartość ataku, tutaj wartość ataku i siła. Tutaj jest wartość ataku i ciosy krytyczne, wartość ataku i PZ, silny przeciwko potworom i tutaj mam PZ i wartość ataku. Tutaj mamy no max PZ, 15 obrażeń będą dochodziły do PZ, wartość ataku i siła. Tak, i zobaczymy, co z nim będziemy robili. Teraz się tu lekko odpalimy. Nie ma to jak mieć, nie wiem ile, ale dosyć sporo HP. No nie, to chyba mi nic nie porobię. Ale zobaczymy. Nie wiem, czy będę nawet musiał się healować. Nie muszę, patrzcie, aby trzymać spację. O, dwa strzały, no serio, to kurczę, może bym szedł. Nie, bo jeszcze nie będę przesadzał. Bo chciałem iść na loch pająków V2, ale tam nie dam rady bankowo. Tam bym musiał mieć wgląd. <laughs> O, więc pyk, pyk, pyk. Dawajcie do mnie, pyk. No, zobaczcie, co z nimi robię. Jak ładnie. A czemu ja to wyłączyłem? To musi być. Musimy pokazywać level. I znowu was bardzo, bardzo, o kurczę, serdecznie was zapraszam do wejścia na ten serwer i pogrania ze mną, jeżeli chcecie. Jeżeli nie chcecie, nie zmuszam, nie zmuszam. Ale warto, fajny, naprawdę fajny serwer postawili administratorzy. Nie wiem, nie znam administratorów, więc nie wiem, czy nie powiem. Jeszcze za krótko znam, żeby ich znać. Gram, żeby ich poznać. Jeszcze nie czytuję, więc wiecie. No, ale to się, wie, to się zmieni. Zmieni, to się zmieni. Tu teraz wbijam, tu wbijamy do 75. Myślę, że mi się uda levela. Myślę, że mi się uda do tego levela wbić. Jak mi się nie uda, z wami będę do 60, żeby nie było to ty czytujesz. No, żeby nie było, będę do 60, później zrobię cięcie, bo to wiadomo, monotonne się zrobi później, nie? Czasem. No, kto by chciał tak oglądać, aby pyk, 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 pyk. No niektórzy są tacy, że chcą, ale no, też są niektórzy, że nie. Więc przez to do 60. Jak chcecie sobie przewincie, jak chcecie zostańcie.
No, a więc lecimy. Tutaj już mam 51 level, ojej. Tu bym musiał, a to sobie dopiero później porobię. Albo teraz, co mi szkody. Pik, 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 pik. W obronę też by trochę trzeba iść. W PŻ nie, bo mam strasznie dużo. A tu jest małych troszkę. Tu może troszkę większy spocik się znajdzie. Małe te spoty, coś kurczę. 52, 53, 54 zaraz. Ojej. O, jeszcze mi 55 nawet wpadł. Ale naprawdę szybko exp leci do 70. Później już jak się pójdzie na loch V2, to fajnie leci, fajnie, no. Ale no tak, to tu bym się miał co bawić. O, tutaj będą teraz, ale patrzcie, jak poleci XP. Co on zrobił? Co on zrobił? Pocisnął jak chciał. 60 level. No oczywiście. Robimy lekkie cięcie. Widzimy się przy 75 lub 70 levelu. Trzymajcie się, do za chwilę. Okej, siemanko, witam was wszystkich po krótkim cięciu. Wiecie, co się stało? Wy tego nie widzieliście, jak wbiłem do 78 levela w V2, ponieważ mi się coś stało z tym oto czymś mi się coś stało. To jest nagrywarka oczywiście moja. Coś mi zaszwankowała, czy coś takiego mówi się, tak, nie? No tak się mówi, niestety tu. No i dopóki was tam nie było od tamtego cięcia, nie wiem, czy stalkę widzieliście, czy nie, ale na pewno nie widzieliście mieczyka na 75 levela. Taki ładny, nie? Taki, jaki elegancki, ale będzie bił. I właśnie, jeszcze zobaczę, ile my mamy damage'a. Teraz mamy 1000, tak? 1000, no 72, 2450. Jeszcze konik. Tak samo, ok. Nie, no to spoko, kurczę. To nie jest tak źle. Jeszcze ją trochę pobonuję, to zmienimy, ojej. Będzie konto nawet na sprzedaż. Nie, nie będzie na sprzedaż. Za dużo serca oddałem na to konto, aż ileś tam minut, nie wiem ile. No i sorry bardzo, że nie widzieliście, jak expiłem do 78 levela Też fajnie było, bo naprawdę brałem całego spocika na V2, ale no raz mi się udało dednąć, no bo jeszcze byłem w tych itemkach i z tym FMS-em, nie? No i no przyznam się bez bicia, że raz mi się udało wymięc, tak? No i w następnym odcinku raczej już będę miał porobione te itemki, tak jak mówiłem, czy nie mówiłem jeszcze. To porobimy, nie wiem, czy to mogę, to już też muszę mieć perły. Czyli w następnym odcinku będzie nasza misja zdobywać perły, żeby ulepszyć zbrojkę na plus 9 z mieczykiem, nie? No bo bez tego to ani rusz, nigdzie nie wychodzę poza miasto, nie? No bo taka no lipa, wpadniesz w coś i gówno. I jeszcze będę chciał porobić, patrzcie, tu są kadeki, nie? No i powciskać sobie te wszystkie kadeki na mieczyk i to wszystko i... O kurczę, plus 4 one tylko są. Czy 15 obrony, to warto? Ja piska. Ale to się przydadzą te kadeki, nie? To... Te o... To było coś potwora, o właśnie. Potwora przyda to się, czemu by to się miało nie przydać? Zobaczymy, kupię teraz na wszelki wypadek jeden kamień, na przykład tego potwora, a co tam, niech stracę. I zobaczę, czy można plusować bez żadnych plus 5, bez żadnych itemków. Raczej nie. Wiedziałem, bryłka, prochy, zioło, siom, ogarnij dom. A zobaczymy, czy nam wejdzie. Trzymajcie kciuki. Trzymajcie kciuki, nadal trzymam. Trzymam. Oh yeah. Oh yeah. Ale się będę teraz bujał. Dobra, nie przedłużam. Jeżeli wam się spodobał, wiadomo, łapeczka w górę, dwie nawet. Chcecie być ze mną na bieżąco, subskrybujcie, bo naprawdę się staram i zobaczymy, ile wyciągniecie łapek na tym, bo albo napiszcie komentarz, albo dajcie dużo łapek w górę i zobaczę wtedy, czy wy chcecie ten wstępik, taki kabaret, co ja mówię. Oglądałem dzisiaj kabarety i tak w parze i tak, no opowiem taką szybką historię. Oglądałem dzisiaj na TVP2, wiem, zapłacili mi za reklamę. Oglądałem na TVP2 kabarety, Noc kabaretynów, czy co to takiego, nie wiem. Mniejsza o to. Oglądałem, tak? I tak sobie myślę, kurczę, coś bym fajnego chciał dodać do filmiku, że wstęp czy coś tam, nie wiem, jakiś fajny.
Tak myślę, myślę. No kurczę, przecież są kawały, suchary od tego, nie? No i no wiadomo, że jak są suchary, no to szybko od razu myśleć, kurczę, jaki tu fajny suchar, szybko, szybko, żeby nie było. Poszukałem na pierwszy i macie, nie? O rudym, tak, ale to sobie już zobaczyliście, nie będę mówił go jeszcze raz. I no napiszcie albo komentarz, albo dużo łapek zostawcie i będę wiedział wtedy, czy chcecie kabaret, suchary, znaczy się kawały na początku odcinka, czy nie. Ja się teraz z wami żegnam, trzymajcie się, cześć i do następnego razu, pa!